Witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej w zakończonym przed kilkoma minutami spotkaniu trzeciej ligi Grupy Łódzko-Mazowieckiej. Drużyna gospodarzy Mechanika Radomsko pokonała 1-0 drugą drużynę łódzkiego Widzewa. Bardzo proszę o zabranie głosu trenera gości, pana Tomasza Kmiecika.
Znaczy, tu niewiele można po tym meczu powiedzieć, poza tym, co już pan powiedział, że drużyna miejscowa ograła rezerwy i spuentować należy, że była zespołem lepszym, bo strzeliła bramkę. No tutaj jakieś oceny drużyny, oceny drużyny przeciwnej na pewno nie będę robił. Przyjechaliśmy, żeby wygrać, nie udało się tego zrobić i gratuluję jeszcze raz trenerowi i drużynie Radomska zwycięskiego meczu. To tyle z mojej strony.
Spuentować można jeszcze tak, że podzielacie los Mechanika i spadacie, prawda?
No pewnie tak, no ale to jak gdyby jest dalsza strona tego, co się wydarzyło dzisiaj. Natomiast no, my przyjechaliśmy wygrać mecz, a nie utrzymać się za wszelką cenę. Jakbyśmy wygrali mecz, to byśmy dalej myśleli o utrzymaniu. Natomiast dzisiaj przegraliśmy mecz.
Dziękuję bardzo serdecznie. Proszę o zabranie głosu trenera drużyny gospodarzy, pana Krzysztofa Kowalskiego.
Dzisiaj zdecydowanie też walczyliśmy o zwycięstwo. To wszystko podyktowane było głównie tym, że bardzo dawno już w Radomsku nie było 3 punktów. I tutaj stąd ta nasza taka ekspresywna i dosyć wyraźna mowa z ławki rezerwowych. Trener drużyny gości troszeczkę miał o to pretensji. Z tej strony chciałem jeszcze raz przeprosić, ale rzeczywiście bardzo nam zależało na 3 punktach i udało się wreszcie i chwała to tutaj zawodnikom Mechanika Radomsko za to, że wreszcie udało się osiągnąć zwycięstwo. Jeszcze mamy jeden mecz przed sobą tutaj w Radomsku z Mazurem Karczew. Mam nadzieję, że tą przygodę w trzeciej lidze zakończymy ponownie zwycięstwem u nas na boisku. Zapraszam wszystkich na mecz w niedzielę.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Czy jeszcze mamy coś do powiedzenia? Mamy obecnego kapitana, więc domyślam się, że na tym nie koniec.
Tak, nie koniec. Ja chciałem przyjść na tą konferencję. Chciałem powiedzieć, że drużyna przez całą tą rundę chciała zmazać blamaż, jaki dała w poprzedniej. Przykre jest to, że dzisiaj, jak wygraliśmy, bardzo wiele osób stało pod bramą, z której schodzimy z boiska. Wszyscy nam dzisiaj dziękowali, a po meczach, w których nie odnosiliśmy zwycięstwa, tego nie było. Jednak my jako chłopacy z drużyny puszczamy to w niepamięć. Gramy w niedzielę ostatni swój mecz w trzeciej lidze. Być może Nie wiem, czy w przyszłym roku uda się zrobić awans, być może nie będzie tej trzeciej ligi przez ileś tam lat, może 2, 3, 4, nikt tego nie wie, może się uda awansować. Chciałem zaprosić wszystkich kibiców, którzy zawsze byli tutaj z tą drużyną. Chciałbym bardzo skorzystać z tej okazji, że tutaj jestem i zaprosić kibiców, którzy jeździli tylko i wyłącznie na wyjazdy, by jeden raz zrobili wyjątek dla nas, dla chłopaków, którzy na wyjazdach do nich podchodzili, w każdym meczu w Radomsku również ich pozdrawiali, graliśmy również dla nich. Chciałbym ich serdecznie zaprosić na mecz, żebyśmy stworzyli taką atmosferę, jaka tutaj dawno nie panowała. My na pewno jako chłopacy z Radomska i okolic zrobimy wszystko, żeby ten ostatni mecz wygrać, bo naszych drużyn tutaj z Łódzkiego jest coraz mniej w tej trzeciej lidze, co nie jest bardzo dobrą sytuacją dla wszystkich chłopaków, którzy grają w piłkę w naszym województwie. Więc zapraszam bardzo serdecznie, bo im więcej nas jest, tym lepsza sytuacja może wykreować się w klubie. Na tą chwilę nie wiadomo nawet, co będzie w przyszłej rundzie, więc dajmy wszystkim radomszczanom, wszystkim ludziom możnym taką myśl, że można jednak w tą piłkę zainwestować w Radomsku. Więc zapraszam wszystkich serdecznie na mecz, my na pewno na nim będziemy. To z mojej strony tyle.